Jak dbam o okolice szyi? Mówi się, że szyja zdradza nasz wiek i to prawda. Ja lubię używać mojego olejku bazowego. Robię wtedy z pół pipety taką mieszaninę i dodaję jedną kropelkę oleju Duch. I wtedy masuję sobie najpierw węzły chłonne tutaj, około pół minuty. Następnie węzły chłonne tutaj, również pół minuty. Następnie rozprowadzam olejek po szyi i po dekolcie. Jeśli kogoś nie boli szyja, można spróbować też takie ruchy odginające głowy. Ja wykonuję to w ten sposób. Do góry wysuwam żuchwę i robię tak 10 razy. Następnie to samo robię 10 razy w lewą stronę i 10 razy w drugą, prawą. Następnie próbuję wygładzać sobie jeszcze tą okolicę w ten sposób. I dodatkowo jeszcze łączę z masażem w ten sposób. I na koniec, to wszystko po minutce, i na koniec jeszcze raz masuję węzły chłonne te i te, które były wcześniej.